Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, a dzisiaj altcoiny, bitcoin i naprawdę ciekawe newsy. To nie są porady inwestycyjne, a na samym początku zaczynamy od Mastercard. Otóż Mastercard złożyło wniosek o rejestrację znaku towarowego i to jest ciekawe, ponieważ ta informacja do Twittera, do mediów wypłynęła dopiero wczoraj. Natomiast oni złożyli ten wniosek faktycznie już kilka dni temu, bo dwunastego czerwca. To jest oficjalny wniosek. I czego dotyczy ten wniosek? Ten wniosek dotyczy znaku towarowego. Znaku towarowego dotyczącego transakcji kryptowalutowych i blockchain i dodatkowo zasobów wirtualnych dla transakcji kryptograficznych. Dlaczego o tym mówimy? Ponieważ Mastercard jest to jeden z największych operatorów płatności na świecie i w związku z tym Bitcoin ma prawo na to reagować. Zwróćcie uwagę, moment wypuszczenia tej informacji, kiedy oni rzeczywiście złożyli ten wniosek, to był ten punkt, gdy Bitcoin kosztował jeszcze dwadzieścia pięć tysięcy osiemset dolarów. Bitcoin faktycznie miał później jeszcze zjazd do około dwudziestu czterech tysięcy dziewięciuset. Tutaj były wyniki Fedu. Natomiast zwróćcie uwagę, od tamtego czasu rzeczywiście Bitcoin jest na bardzo ciekawym wzroście. I druga sprawa, kiedy ta informacja wypłynęła do mediów? Ta informacja wypłynęła do mediów w tym punkcie dziewiętnastego, czyli wczoraj. I zwróćcie teraz uwagę, od wczoraj Bitcoin ponad trzy procent urósł, na chwilę obecną kosztuje dwadzieścia sześć tysięcy osiemset. No właśnie, takie newsy mogą wpływać na cenę Bitcoina, a te trzy procent to być może jest dopiero początek, będziemy to jeszcze analizować. Druga informacja dotyczy Międzynarodowego Funduszu Walutowego, czyli I M F. Po prawej stronie jest oficjalne źródło, który przedstawił nowy system płatności. I czego ten nowy system płatności dotyczy? To są płatności dotyczące transakcji transgranicznych, który wykorzystuje pojedynczy rejestr do rejestrowania transakcji cyfrowych walut C B D C, czyli banków centralnych. I tutaj czytamy dalej. Programowalność i lepsze zarządzanie informacjami. Platforma X C może przynieść użytkownikom korzyści w postaci niższych opłat i szybszych czasów transakcji, a także pomóc bankom centralnym i uwaga, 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 to jest bardzo istotny punkt, interweniować na rynkach walutowych i rozwiązywać spory. No właśnie, rozwiązywać spory, czyli to, czego na sieci Bitcoina nikt nigdy nie zrobił. Nie rozwiązał żadnego sporu. Dlaczego? Bo blockchain Bitcoina nie należy do nikogo, a jeżeli jakaś sieć należy do kogoś, ktoś ma nad nią władzę, no to potencjalnie te spory mogą być manipulowane. No i pytanie jest, na czyją korzyść będą rozwiązywane i w jaki sposób. Platforma, czytamy dalej na MaxData, Może być dostosowana do krajowych hurtowych i detalicznych C B D C. Platforma nie wymagałaby korzystania z C B D C i zapewniałaby interoperacyjność między aktywami i pieniędzmi stokenizowanymi przez sektor prywatny. Po prawej stronie jest oficjalne oświadczenie. Po lewej stronie teraz informacje dotyczące I M F. Rok założenia czterdziesty czwarty rok. Liczba czło-, członków, czyli państw, sto dziewięćdziesiąt na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Średnia liczba programów, największa pożyczka w historii dla Grecji, około trzydziestu miliardów dolarów. Liczba krajów, które kiedykolwiek korzystały z finansowania I M F, sto czterdzieści dziewięć. Największy wkład finansowy U S A oczywiście, sto trzynaście miliardów dolarów. No właśnie, liczba członków sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt państw, sto czterdzieści dziewięć państw pożyczało od nich pieniądze. I M F to jest duża organizacja, która ma ogromny wpływ na to, co dzieje się na świecie, przede wszystkim w bloku zachodnim. I dlatego o tym mówimy, ponieważ po jednej stronie mamy obóz C B D C, po drugiej stronie natomiast mamy obóz Bitcoina. No właśnie, jedziemy teraz dalej. Pojawił mi się przed oczami informacja o delistingu, o delistingu kryptowalut A N C, M I R, B C D, które O K X poinformowało, że będzie delistować. Dlaczego o tym mówimy? Powiem o tym pod koniec tego materiału, a ta informacja została wrzucona wczoraj również na otwarty kanał telegramowy. Także zajrzyjcie na ten otwarty kanał i jedziemy dalej, za chwilę do tej informacji wrócimy. Zwróćcie uwagę, o czym mówiliśmy kilka dni temu. Kilka dni temu na poziomie dwadzieścia cztery dziewięćset wyrzucaliśmy na Twitter, na Maxdacie, takie informacje o tym, że bardzo duży zakup jest ze strony inwestorów na Coinbase. Właśnie w tym punkcie, w tym punkcie, kiedy Bitcoin jeszcze dwadzieścia cztery dziewięćset kosztował. Drugi taki tweet wrzuciliśmy dotyczący bardzo dużego depegu U S D T, właśnie w momencie, gdy Bitcoin kosztował dwadzieścia cztery dziewięćset. Takie informacje wrzucamy raz na jakiś czas. Posłuchajcie teraz, co mówiłem dwa dni temu i zaraz będziemy to dalej analizować.
I momenty w przeszłości, w których U S D T nagle tracił P E G, z czym były bardzo mocno skorelowane, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina. To były momenty, w których, jak widzimy, ostatni taki moment, zaraz po upadku giełdy F T X, Zaczął tracić peg i największy depeg był w momencie tego, jak Bitcoin już zaczynał odbijać. Bitcoin już zaczynał rosnąć z poziomu dwudziestu, siedemnastu, piętnastu, szesnastu tysięcy dolarów do osiemnastu tysięcy dolarów w jeden dzień plus czternaście procent Bitcoin zrobił. Teraz idziemy dalej. Moment, kiedy Bitcoin zaczynał spadać z czterdziestu tysięcy dolarów do dwudziestu siedmiu tysięcy dolarów, U S D T zaczynał tracić swój peg i również to było w momencie, gdy, gdy był najniższy dołek i zaczął wracać, to dosłownie w ciągu jednego dnia plus czternaście procent. czternaście procent mniej więcej w obu sytuacjach w ciągu zaledwie jednego dnia. Jeżeli teraz sytuacja miałaby się powtórzyć, bo zwróćcie uwagę, co się dzieje, już to ten peg zaczyna wracać. czternaście procent, no to potencjalnie mogłyby być całkiem fajne poziomy dla Bitcoina. czternaście procent to byłoby dwadzieścia osiem trzysta, czyli wrócenie rzeczywiście do takich poziomów, na których wcześniej przez dość długi czas Bitcoin był tradowany, a z tych poziomów po prostu spadliśmy.
Także zwróćcie uwagę, o tym mówiłem dwa dni temu no i faktycznie to się stało, to znaczy po tym depegu U S D T nagle Bitcoin zaczął odreagowywać. Innymi słowy, depeg U S D T to jest informacja dla nas, że tak bardzo chcą kupić Bitcoina, że aż U S D T się depeguje, po prostu sprzedają go. Od tamtego czasu Bitcoin wzrósł na razie dziewięć procent. dziewięć procent to jeszcze nie jest te czternaście procent. To znaczy, że jeszcze jest tutaj potencjalnie przestrzeń. Być może tak, być może nie, będziemy to obserwować. E, kolejna analiza, wczorajsza, cały czas tu mi się pojawia, e, coś, zobaczcie. Dobra, idziemy dalej. Kolejna analiza wczorajsza. I wczoraj mówiłem o wzroście rezerwy stablecoinów. Posłuchajcie też tego, to też będziemy zaraz analizować.
Takie nagłe i dynamiczne wzrosty rezerwy stablecoinów na giełdach były, to nie mówię, że zawsze, ale w wielu sytuacjach albo w większości sytuacji Bitcoin miał całkiem sensowne późniejsze wzrosty. dwadzieścia dziewięć procent w sto, w sto sześćdziesiąt dni, tak? W szesnaście dni, w szesnaście dni. Kolejny wzrost. Bam! szesnaście procent w siedem dni. Kolejny wzrost rezerwy stablecoinów. O dziewiętnaście procent w dziewiętnaście dni, czyli bardzo takie szybkie i dynamiczne wzrosty. Kolejny wzrost rezerwy stablecoinów, uwaga, uwaga, ale pamiętajmy, przypominajmy, tutaj był spadek. Natomiast w tym punkcie również zagraliśmy na spadki ze względu na ogromny wzrost rezerwy bitcoinów. I to jest sytuacja potwierdzona historycznie, natomiast to jest rzeczywiście wyłamanie od reguły. Zwróćcie uwagę dalej. Poziom bitcoina na poziomie szesnastu tysięcy dolarów.
dwadzieścia osiem dni plus jedenaście procent. Kolejny wzrost, no to już znamy, czterdzieści jeden procent albo czterdzieści więcej procent. Jeden miesiąc. Kolejny wzrost rezerwy stablecoinów, gdzie Bitcoin zanotował jeszcze spadki około dwanaście do trzynastu procent w tydzień, natomiast później faktycznie plus trzydzieści procent w ciągu osiemnastu dni. Co się teraz stanie z Bitcoinem? Co jest teraz bardziej prawdopodobne? Dajcie mi znać w komentarzach, napiszcie na ten temat. Też jak będziecie to pisać, to nam się to ułoży w głowie. No i na samym końcu dzięki wielkie.
No i zwróćcie uwagę, kolejna sytuacja właśnie rezerwy stablecoinów, czyli zostały podniesione rezerwy stablecoinów, czyli ktoś przelał pieniądze na giełdy. No i historycznie rzeczywiście to wiązało się z wzrostami Bitcoina w większości sytuacji. Czy tak będzie i tym razem? Czy w przeciągu najbliższych dwóch tygodni będziemy obserwować dalsze potencjalne wzrosty, na przykład czternaście, piętnaście procent? No to mamy też szansę tutaj, tak by się mogło wydawać, na dojście do tych poziomów, na których ten Bitcoin rzeczywiście wcześniej był tradowany przez dość długi czas, nawet te poziomy rzędu trzydzieści, trzydzieści kilka tysięcy dolarów. To by było bardzo ciekawe, żeby to obserwować. No właśnie, ale co wy na ten temat sądzicie? Zawsze Was o to pytam. A teraz przechodzimy dalej do MaxData App Tier trzy, czyli do tych alertów dotyczących listingów. Też o listingach była mowa ostatnio. Najpierw było insiderskie info, później było info oficjalne. Zwróćcie uwagę, coin, do, na temat którego zadzwonił do Was caller bot, czyli P I P plus trzydzieści siedem procent w ciągu kilku godzin. Teraz i tak jest na bardzo dobrym wzroście, plus około trzydzieści procent w przeciągu tych kilku dni. Ale zwróćcie uwagę, jaka jest różnica. Po lewej stronie są alerty, wszystkie, natomiast do Was docierają tylko te, które nie są światowymi premierami, czyli tylko te, które można kupić. Czyli do Was telefon dzwoni oraz Telegram Was notyfikuje tylko w momencie takich alertów jak właśnie ten token P I P, który faktycznie można kupić i faktycznie można z tego skorzystać, czyli cały szum informacyjny jest usuwany. Jedziemy teraz dalej. Ciekawa sprawa dotycząca Binance, Coina oraz Optimism, ponieważ Binance, czyli, e, czyli Binance giełda, założono, która założyła blockchain B N B Chain, wprowadziła nowe rozwiązanie skalowania warstwy drugiej, O P Chain, które może obsłużyć ponad cztery tysiące transakcji na sekundę przy średnim koszcie transakcji bardzo, bardzo niskim, bo to jest zero przecinek zero zero pięć dolara. Niektórzy eksperci są co prawda sceptyczni do rozwoju. B N B Chain na ten moment jest trzecim co do wielkości blockchainem pod względem całkowitej wartości zablokowanej, czyli Total Value Locked. Dlaczego teraz o tym mówimy? E, tutaj takich podsumowań jest więcej na, e, MaxData.
Każdy coś nam wnosi. Natomiast fakt jest taki, na co warto zwrócić uwagę. cztery tysiące transakcji na sekundę, bardzo niskie opłaty transakcyjne. Dalej, współpraca B N B Chain, czyli Binance Smart Chain i Optimism, czyli mamy dwie współprace, znaczy jedna współpraca dwóch, dwóch chainów. Co nam to może mówić? Tutaj jest oficjalna informacja po prawej stronie wypuszczona. Po lewej teraz na wykresie, zwróćcie uwagę, mamy B N B Chain, a konkretnie, e, Binance Coin, cenę Binance Coina w stosunku do Bitcoina. I zwróćcie teraz uwagę, ta cena jest na dużym odreagowaniu już od długiego czasu. Doszliśmy co prawda do poziomów, na których ten coin był wcześniej faktycznie tradowany, obracany. Tutaj, tutaj się dużo działo w tym czasie. W związku z tym teoretycznie jest tutaj jakieś porządne, porządne wsparcie, ale dla mnie nadal bardzo niewygodnym jest ten wzrost, który zanotowaliśmy w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i nie wiem, co, czy, e, utrzymamy te poziomy, czy może wrócimy do tych jeszcze niższych poziomów B N B w stosunku do Bitcoina, ponieważ ten wzrost był naprawdę, naprawdę ogromny. Ale B N B Chain jest to dużo większa sieć i dużo większy coin niż Optimism, z którym współpracują. Zwróćcie teraz uwagę. Optimism w stosunku do Bitcoina, na jakich jest poziomach i czy wcześniej miał aż takie ogromne zanotowane wzrosty. No to faktycznie a jesteśmy teraz na poziomach, na których był bardzo dużo tradowany wcześniej. Nawet powiedzmy wprost, jesteśmy poniżej poziomów, na których Optimism token był tradowany, czyli to są właśnie te poziomy, które pokazałem teraz na wykresie. Więc jesteśmy, wydawałoby się, stosunkowo, stosunkowo nisko, plus mamy dobrą informację. Teraz, wchodząc na mniejsze interwały, Optimism wzrósł już po tej informacji o około pięć procent po wypuszczeniu tej informacji. Tutaj jakbyśmy weszli na mniejszy interwał, to jest około pięć procent. W związku z tym już można było na tym zyskać, tylko śledząc, e, profil B N B Chain, czyli właśnie sieci Binance Smart Chain. Teraz jedziemy dalej. Porównanie. B N B Chain na Twitterze ma trzy miliony obserwujących. Optimism na Twitterze ma pół miliona obserwujących, sześć razy mniej. Porównanie sieci. Binance Smart Chain, Total Value Locked prawie cztery miliardy dolarów.
Optimism Total Value Locked prawie miliard dolarów, czyli cztery razy mniej. Lecimy dalej. Market cap, no to nie będziemy zwracać aż tak dużej uwagi, natomiast to, na co bym zwrócił większą uwagę, to market cap dzielony przez total value locked. A i moim zdaniem im ten współczynnik jest niższy, tym wydaje się to trochę bezpieczniejsze, ponieważ więcej tokenów jest zablokowanych w stosunku do całkowitego market capu. I teraz zwróćcie uwagę, jaka jest proporcja na B N, na B S C, na B N B, gdzie market cap dzielony przez total value locked to jest prawie dziesięć, czyli razy dziesięć jest market capu w stosunku do tego, ile jest zablokowanych tokenów. Natomiast w przypadku optymizmu to jest mniej niż jeden. Czyli mamy dziewięćset milionów dolarów zablokowanych, natomiast market capu jest siedemset czterdzieści milionów. Im niższy współczynnik, generalnie wydaje się, że może to być bezpieczniejsze i może to być sensowniejsze. W związku z tym mamy teraz taką informację, a mianowicie informacja wygląda następująco. Wyszedł news. Newsem jest to, że B N B Chain zaczyna współpracować z Optimizmem w taki sposób, że powstaje warstwa druga na B N B Chain przy wykorzystaniu protokołu Optimism. A w związku z tym mamy potencjalną współpracę, na której któryś z tych łańcuchów może zyskać. Który? Przy takim porównaniu, jakie właśnie zrobiliśmy, to być może ten z mniejszym market capem oraz z mniejszymi zasięgami, czyli Optimism. I być może z lepszym potencjalnym wejściem cenowym. Co wy na ten temat sądzicie? To nie są żadne porady w żadnym momencie. Ja być może pod to będę grać, ale niekoniecznie. Ale jeżeli miałbym pod to grać, to zwróćcie uwagę, potencjalne dojście do poprzednich poziomów, gdzie ten optymizm w stosunku do Bitcoina był obracany, to są nawet dwadzieścia kilka procent potencjalnych zysków. Zobaczymy. Kolejna informacja na sam koniec. Na samym początku tego materiału mówiłem o delistingach A N C, M I R i B C D. Takie informacje trafiają regularnie na kanał, który jest otwarty na maxdata app. Możecie na niego wejść bezpośrednio ze strony maxdata app. I takie informacje, zwróćcie uwagę, tutaj trafiają. Delisting Alert. To są informacje, które są przekierowywane od Maximus Alert Bota, czyli użytkownicy mogą na Maximus Alert Bocie ustawić to, jakiego rodzaju powiadomienia, alerty chcą otrzymywać. To się ustawia na stronie na maxdata app. No i następnie takie powiadomienia są wysyłane. I teraz zwróćcie uwagę.
Te tokeny. A N C na chwilę obecną na razie jeszcze nie stracił dużo na wartości. Na razie jest plus minus mniej więcej na tym samym poziomie, na którym była informacja, nawet trochę wyżej, ale to jest nieznacznie, nieznacznie wyżej. Lecimy dalej. Token następny. Mirror Protocol. Protocol. Również jeszcze nie stracił na wartości, mniej więcej to jest podobny poziom. W międzyczasie były jakieś zjazdy około pięć procent, tutaj widzimy, natomiast nie były to duże zjazdy. Natomiast ostatni token, B C D. I teraz zwróćcie uwagę ten token. Może się niektórym wydawać, że jak kupują takiego coina, który jest od długiego czasu już wypłaszczony, który już od długiego czasu ma bardzo, bardzo niskie poziomy, no to to jest idealny token tak naprawdę na rozgrywanie pod wzrosty, bo już niżej nie spadnie, prawda? Tak się może wydawać, tym bardziej, że wcześniej był obracany dużo, dużo wyżej, więc no na pewno już tylko może rosnąć, ale to są tylko złudne marzenia. Teraz zwróćcie uwagę, co stało się z tym tokenem po informacji o delistingu. On nie spadł pięć procent czy trzy procent, tylko faktycznie stracił na wartości ponad pięćdziesiąt procent. Ponad pięćdziesiąt procent, to znaczy, że jeżeli wkładamy w taki token x tysięcy dolarów, każdy ma swoje portfolio, to ma pięćdziesiąt procent potencjalnego kapitału do wyjęcia dzisiaj. Te osoby, które miały w takim tokenie kapitał, mogły być ostrzeżone właśnie dzięki takim alertom na maxdata app. Wchodzicie na maxdata app, łączycie się z Telegramem. Żeby mieć alerty na telefon, łączycie się również z Callerbotem, rozwiązujecie quiz, dostajecie tutaj fajne bonusy i ustawiacie Twitter bota. Twitter bot już na nowo funkcjonuje, także można już na nowo go ustawiać i z niego zacząć korzystać i go testować. Słuchajcie, na ten moment to wszystko. Dajcie znać, jak ten materiał jest dla Was pomocny. Co sądzicie o optymizmie? Czy uważacie, że optymizm ma teraz szansę na wybicie do góry, czy nie? Czy będziecie obstawiać to wybicie, czy nie będziecie obstawiać tego wybicia? Co sądzicie o Binance Coinie? Czy uważacie, że to jest bezpieczne trzymać teraz Binance Coin, czy, czy jeszcze nie, czy już tak? I co sądzicie o Bitcoinie przede wszystkim w stosunku do tych całych informacji, w stosunku do tych danych on-chain, które mamy, danych giełdowych oraz w stosunku do informacji dotyczących C B D C i, I, i Mastercard. Czy uważacie, że Bitcoin teraz może mieć zielony okres przez najbliższe tygodnie, miesiące, czy czerwony? To są Wasze decyzje. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!